Do, y, tak napierdolone, mówi wejdź do środka, a w, w pokojach masz sejfy, nie?
No.
On z tego sejfu, ty, tam tyle siana było. Yy, za dwie godziny jedną dupę płacił, potem drugą też, bo wymieniałem. Wymieniał sobie dupę i jedną zwolnił od razu, po jakimś czasie. Chuj, zadzwonił do Agnieszki, że zabrać ją, przywieźć ją.
No. No, dwie godziny minimum, nie? Agnieszka daje, nie?
Ona mówi, dobra Bartek,
Chyba że do mnie, kurwa, mówi Agnieszka to ja, dobra, to dawaj.
zaraz, zaraz pojedzie tam. No ja pojechałem, skasowałem, nie? Tam kazała tyle i tyle wziąć. Ona powie, ja na godzinę nie puszczam, minimum wyjazd dwie godziny.
Dwie godziny, no.
I chuj, dwie godziny wycalował, to pięćset złotych, bo plus taksówka, nie? Żeby powrót już miała dupa.
No.
No i chuj dupa, pojechałem, zawiozłem. A, aha, mu się pojebał ten kot, bo tam wiesz, na kot ten.
Ty osiem. No.
To, to nie, nie, na kot miał przecież to wiesz, ten szyfr, tam, ten, ten sejf raczej.
No. No.
Kurwa, mu się pojebał. Ale otworzył go.
Czy do Strzeleckiego idziemy? Klub Trzyla?
Co?
Klub Trzyla idziemy?
Nie, Tomek, nie chcę, że musimy iść, no powiedziałem, bo powiedziałem, że na ciebie czekam, no to chyba nie będziesz taką kurwą i pojedziesz gdzie indziej, nie?
No dobra. Zobaczymy, jak ona czeka na mnie.
Mnie tylko chuja tam kurwa lata, nie?
Zobaczymy, jak ona na mnie czeka, nie?
No ja nie wiem kurwa, jak się ustawiała, no to chyba nie jest taką kurwa wredną flądrą, nie?
No, no nie wiem, no chyba jest.
No ty ją lepiej znasz.
No właśnie.
No ale stamtąd jest bliżej do miasta, więc kurwa wszędzie można uderzyć, nie?
I to jest w porządku.
No jest w porządku, tak. Najlepsze było to, jak pamiętasz, jak byśmy tutaj dzień wcześniej, to byśmy na Awangardę wszystko, nie?
No.
Co z Tamarą wszyscy jeździliśmy, nie?
No.
No. A później, kurwa, on mówi, że na drugi dzień przyjdzie posprzątać, kurwa. Ja z kasyna wracam, mówię dziewiąta trzydzieści, mówię, to Iza będzie koło dziesiątej, nie?
No, ja byłem.
A ja patrzę, a Iza, kurwa, dziewiąta trzydzieści już, kurwa, z tramwaju mi macha i wypierdala z tramwaju, Tomek, co ty robisz, kurwa? Ja z kasyna wróciłem, te będę, co mi odwiozłeś do kasyna, nie?
No. Ja, no, no.
dziewięć stów wygrałem, nie?
I, ale ja ciebie zawiozłem do domu i ty wtedy wyjebałeś z powrotem.
No, ale mówię, że w kasynie odbierałem, mówię, a mówię, nie, no.
No ja, ja cię odebrałem, to była godzina po piątej.
No.
No. I w ten dzień ty żeś poszedł i przejebałeś, mówisz to wszystko wtedy, to co wygrałem.
Tu, masz sprawę. Nie, no nie, no drugi dzień to było.
Na wesoło, kurwa.
No nie, tak, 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 to tak było.
Tomek, nie pierdol, bo kurwa nie kłam.
To było w ten dzień, co żona y, w łazience była i żeś się nie mógł dostać do domu.
No nie, może.
I powiedziały, że łaskę nie, ona w domu była, a to nie miał drugiego klucza i nie mógł wejść.
Tomek żonę w łazience zamknąłeś? A. Ojej, kartofel stary, no.
Powiedziałeś, że ci łaskę robi i się wkurwiłeś, pojechałeś.
No może tak było.
Tak było, bo tak mi mówiłeś nawet.
No może tak było.
Było, było.
Nie, to już nie wiem, co.
No nauczyciela trzeba dzisiaj.
Tak. Dzisiaj tak.
Ja, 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 ja.
Ten gość tam stoi, kurwa, tam się kurwa też.
No dobra, na chuj się nie podpierdalasz, kurwa, głupkiem jebanym. A ty są od falusa?
Ja, ale stoi.